Dzień dobry wszystkim. Rozpoczynamy konferencję prasową po szóstym spotkaniu finałowym Orlen Basket Ligi. Legia Warszawa wygrywa swój mecz, wyrównuje stan serii trzy do trzech. Razem z nami są przedstawiciele ekipy Startu Lublin, trener, pan trener Wojciech Kamiński i Emmanuel Lecomte. Emmanuel, please, short comment after that game for the first.
A uh, really tough game. Uh, we we got off to a really good start, uh, especially offensively. Um, but then we know it's, it's it's a really good team. They never give up, and they started making a lot of threes in the first half to cut the lead. That kinda hurt us um, a little bit. Uh, but then, you know, the whole game was a big fight. Uh, we know how good they are. We know how good they are in second chance points, uh, offensive rebounds, and kicking out to the three. And I think we, we did we definitely did not play our best game offensively. I think we missed a couple easy shots. Um, so, you know, we need those kind of shots against uh, this kind of team.
Okay. Bardzo ciężki mecz. Mieliśmy bardzo dobry początek spotkania w ofensywie. Legia to jest bardzo trudny zespół. W, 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 Jezu, zakopałem się. Przepraszam. Legia, Legia to jest zespół, który, który zdobył dużo punktów drugiej szansy, trafili ważne rzuty za, za trzy punkty. Nie był to nasz mecz, dobry nasz mecz w ofensywie. No i czekamy już na ostatnie spotkanie. Ok, and any questions to Emmanuel?
Grzegorz Szymiński, Basket Libracz. Manu, how do you feel? What about your injury? How would you estimate your, your being ready? How much percent you are ready to, to play?
It's tough, but, uh, you know, we do everything we can. Uh, the staff do everything they can to get me ready. And, uh, <laughs> you know, every game is, is a battle, but it's tough. Uh, you know, it's playoff time, so it's not easy, but it is what it is.
Hello, Olga Przybyłowicz, Polish Press Agency. What game you, you will, uh, you <laughs> ja się zagotowałam teraz. Do you expect in Lublin more defensive, defensive in, in, in this game or, or more offensive? What do you think? This battle, okay? Every game will battle, but this is the last.
Yeah. Yeah, this is the last game seven. We know anything can happen. Obviously, we play in Lublin. We're really good at home. We know this. Uh, but we expect uh, a very intense game from start to finish, to be honest. Offensively, defensively. Uh, it's been it's been tough games all series, uh, maybe except the last one in, in Lublin. But uh, overall, it's always been a battle, and that's what we expect for the for game seven.
And home court advantage in Lublin, do you think that because Legia won today and you won Five games, so it will be most important or not in, in this last game in final.
Yeah, sure. Uh, I think we have great fans. Our last game was sold out. It was a great atmosphere, so that definitely, uh, helps us a lot. Uh, but like I said, uh, it's game seven. They've beat us at home. We've beat, we've beat them here in, in, in Warsaw. So honestly, anything can happen. Uh, it's gonna be, you know, uh, who plays the hardest on the court for, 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 for forty minutes.
Thank you.
Thanks. More questions to Emmanuel? I don't see so. That's it. If you want, you can go back to your team. Thank you. I teraz o komentarz poprosimy trener drużyny gości, pan Wojciech Kamiński.
Dziękuję kibicom, szczególnie tym z Lublina, za to, że przyjechali, nas wspierali w tym meczu sześć. Dziękuję za w ogóle za wszystkim kibicom za stworzenie bardzo dobrej atmosfery. Gratuluję drużynie Legii Warszawa i e, trenerowi Ranuli zwycięstwa. Tak jak Manu powiedział, dobrze zaczęliśmy ten mecz, natomiast później za łatwo, za łatwo rozwinęliśmy tą, tą przewagę. E, I szczególnie w drugiej kwarcie, kiedy się gospodarze nakręcili, e, mieliśmy problem, żeby, żeby ich zatrzymać. Natomiast jeżeli chodzi o końcówkę, to, to myślę, że za dużo błędów indywidualnych popełniliśmy, żeby ten mecz, żeby ten mecz wygrać, bo a, nietrafione rzuty wolne, straty w, pod koszem gdzieś, gdzie zamiast a, iść mocno w górę i, i kończyć akcję, to, to chcieliśmy, szukaliśmy jakichś koronkowych rozwiązań. A, to na pewno, to na pewno nas, nas zabolało i, i Legia na tym, na tym zbudowała większą przewagę i, i w końcówce wygrała.
Bardzo. Pytania do pana trenera?
Olga Przybyłowicz. To jest moja opinia, oczywiście może się pan z tym nie zgodzić. Wydawało mi się, że w tej drugiej połowie, a szczególnie w czwartej kwarcie Start grał mniej zespołowo, tak? Ta pierwsza połowa była taka, że były te podania, potem bardziej indywidualnie w ataku. Z czego to pana zdaniem mogło wynikać? Czy koszykarze, nie wiem, nie realizowali tych wszystkich pana założeń?
To jest game, to jest mecz, mecz numer sześć i myślę, że niektórzy zawodnicy może za bardzo chcieli wziąć ten ciężar gry na siebie, natomiast to, to są takie charaktery, to, to nie są, to nie są grzeczni chłopcy, więc bardzo mocno chcieli wygrać, może, może troszkę za mocno i gdzieś ta Ta decyzyjność nie, nie była najlepsza, natomiast później jak się zaczęli już dzielić, to nawet z otwartych pozycji sobie oddawali piłkę, więc a, a troszkę może jak ochłonęli, to, to myślę, że to trzeba gdzieś wypośrodkować, a, bo, bo na pewno trzeba być troszkę samolubem w koszykówce i trzeba znaleźć takie rozwiązanie, które, które zadowoli wszystkim. No wiadomo, jak komuś idzie i ktoś jest w gazie, trafia wszystkie rzuty, no to, to taki zawodnik powinien być troszkę bardziej samolubny, natomiast jeżeli nie idzie, no to trzeba poszukać tej dobrej gry przez, przez wyprowadzenie innych zawodników, ta piłka gdzieś wróci i natomiast to jest fajnie się o tym mówi, natomiast wykonać nie zawsze się udaje.
Trenerze Grzegorz Szybieniecki, Legia trafiła w pierwszej połowie dziesięć trójek i w ogóle oddała dwa razy więcej trójek niż rzutów za dwa punkty. W poprzednich meczach raczej udawało wam się w miarę ograniczyć Legię, jeśli chodzi o te trójki. Czy, czy tutaj upatrywałby trener powodu porażki, czy, czy takiej słabszej dyspozycji, że ta obrona na dystansie w pierwszej połowie zwłaszcza nie do końca zafunkcjonowała?
Zdecydowanie ta, ta, ta za dużo było tych rzutów, nie mówię, że były, e, za, ale za dużo było pootwieranych tych rzutów, może w ten sposób. E, Myślę, że ze dwie trójki padły gdzieś po takich może nie szybkich atakach, ale e, takiej kontynuacji, nie chcę używać e, e, nazewnictwa niepolskiego, ale takiej kontynuacji szybkiego ataku, gdzie obrona nie jest jeszcze zorganizowana i, i naprawdę na pewno ten powrót do obrony nie był taki, jak, jak, jakbyśmy sobie życzyli. E, natomiast no to trzeba pamiętać, że grają dwie drużyny, jesteśmy w finale, więc no, nie można spodziewać, nie można się spodziewać, że, że ktoś nie będzie trafiał przez sześć meczów, czy tam pięć meczów, no, także, ale to na pewno nam przeszkodziło, bo, bo budowaliśmy mozolnie tą przewagę i przez, przez te właśnie błędy w obronie, czy brak a, dobrej rotacji, za szybko pozwoliliśmy Legii wrócić do tego meczu.
A można się w ogóle spodziewać, że on trafi trzy trójki? Czy to ryzyko za duże?
Ale ja myślę, że to nie były takie, właśnie może tam w tych sytuacjach powinniśmy troszkę, troszkę szybciej wrócić do, do, do O N U. Natomiast tego nie zrobiliśmy i, i, i on to wykorzystał. Natomiast no to, <laughs> czasami się czeka na takie mecze, żeby dostać szansę, oddać, nie wiem, w pierwszej połowie oddał trzy rzuty za trzy i trzy trafił. A, no cóż możemy zrobić? No. Musimy grać w meczu numer siedem.
Łukasz Cegliński, sport kropka p l. Trenerze, w długich seriach play-off często mówi się o czymś takim jak momentum. E, trudne jest do zdefiniowania, może wiadomo, o co chodzi. Wy po tym piątym meczu wydawało się, że, że, że właśnie ono jest po waszej stronie. Jak jest przed meczem numer siedem, jak się panu wydaje? Wy wracacie trochę źli teraz, że nie wykorzystaliście okazji. Legia wraca bardzo podbudowana, bo, bo wyrównała stan rywalizacji. Jakie ma pan tutaj odczucia, jeśli chodzi właśnie o to taką przewagę, nie wiem, psychologiczną, czy, czy w ogóle podejście do meczu?
Myślę, że Ciężko powiedzieć, bo na pewno jesteśmy źli, bo chcieliśmy zakończyć tą serię w Warszawie. Legia na pewno będzie podbudowana po, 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 po takim zwycięstwie. Co będzie miało znaczenie, ciężko powiedzieć. Pół żartem, pół serio. My w tym playoffie chcemy zagrać maksymalną liczbę meczów, więc graliśmy pięć w pierwszej rundzie, graliśmy pięć w drugiej rundzie, zagramy siedem w trzeciej rundzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem, czy był drugi taki tym, to jest do, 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 do sprawdzenia, czy ktoś, tutaj widzę basket w liczbach, <laughs> więc trzeba sprawdzić, czy był jakiś, jakaś drużyna w playoffach, która zagrała wszystkie mecze.
To jeszcze raz Olga Przybyłowicz, to mam pytanie o Tevina Browna. On miał świetny ten pierwszy mecz prosto z samolotu. No w tym ostatnim też zdobył piętnaście punktów, ale pana zespół miał bardzo dużą przewagę. A w tych pozostałych on gdzieś tak trochę niknął, więc jak pan, nie wiem, odnajduje go w tych spotkaniach? Czy sądzi pan, że to jest jakieś zmęczenie fizyczne, czy jednak już psychiczne dla niego i czego się pan spodziewa po nim w tym ostatnim spotkaniu?
Ciężko powiedzieć. Myślę, że może dla, dla Tevina po prostu te serie są takie naj, najcię-, e, bardzo ciężkie, bo a, wszyscy widzimy, jak on wygląda. To nie jest wielki atleta e, i natomiast on bardzo chce i praca, jaką wykonał na przykład w tym piątym meczu w obronie, to jest, to jest praca taka, którą nie wszyscy widzą, a natomiast była ona ogromna. Mm. Natomiast też trzeba sobie powiedzieć, że jest to zawodnik, który jest w stanie odwrócić całkowicie obraz meczu. A, i, i bardzo liczymy na to, że w tym siódmym meczu zagra tak, jak najlepiej potrafi.
Dziękuję bardzo. Jeszcze jedno pytanko, panie trenerze? Okej.
Skoro mówimy o indywidualnych występach, to Michała Krasuskiego chciałem zapytać, bo kibice dzisiaj dwukrotnie jego nazwisko skandowali. Zaczynał jako głęboki rezerwowy ten sezon. Kim on się stał dla was w tym finale? Jak jest ważne i czego pan, co pan najbardziej docenia w jego grze? Bo ostatnie mecze miał bardzo dobre.
No myślę, że trzeba docenić poświęcenie. Zresztą jak u wszystkich zawodników z polskim paszportem u nas w drużynie, to ja to podkreślałem wielokrotnie, że to, to nie jest łatwa taka rola, którą, którą oni troszkę mają. Dlatego ja mam ogromny szacunek do nich i, i też powiedziałem, wiedzą, że każdy, kto, kto z nich będzie chciał zostać, na pewno, na pewno dostaną propozycję kontraktu i tak dalej, i tak dalej, bo trzeba docenić to, że potrafili się w tym dobrze, dobrze odnaleźć, a czasami tak jak Michał czekać Dwie trzecie sezonu na szansę, ale to też, to, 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 to też nie jest tak, że on na początku sezonu tej szansy nie dostawał, bo on, on w pre-season zaczynał mecze w piątce. Natomiast jakby kontuzjowany Ramej i, i, i Karolak. Natomiast później, no później już było trochę gorzej, ale to była tylko i wyłącznie moja decyzja, a on ciężko pracował i czekał na swoją szansę. A, a, a kibice, kibice skandują tak, bo kibice lubią zawodników, którzy się poświęcają dla drużyny, którzy, którzy walczą, którzy zostawiają serce. A myślę, że taki zawodnik jest, jest, jest dużym skarbem.
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej pytań, więc kończymy pierwszą część konferencji prasowej. Panie... Rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej po szóstym spotkaniu finałowym Orlen Basket Ligi. Razem z nami przedstawiciele Legii Warszawa, trener Heiko Rannula oraz Andrzej Pluta. Andrzej, zacznijmy od ciebie. Prosimy o komentarz po meczu.
Myślę, że w tym spotkaniu kluczowe było to, że nie daliśmy tyle strat i łatwych punktów jak w meczu numer pięć. Zespół z Lublina zaczął bardzo mocno w pierwszej kwarcie oraz drugiej kwarcie, ale nie poddawaliśmy się i wydaje mi się, że wyegzekwowaliśmy nasz plan tak jak powinniśmy. No i w drugiej połowie przy pomocy naszych kibiców udało się wyciągnąć ten mecz. Dlatego jedziemy teraz do Lublina na mecz numer siedem.
Dzięki bardzo. Pytanka? Proszę bardzo. To zaczniemy tutaj.
Olga Przybyłowicz, P A P. To jest kolejny mecz finału, w którym zaczynacie wolno, tak? Tak, bez takiego zaangażowania. Na pewno trener na to zwraca uwagę, że ma być inaczej, więc tak na gorąco, z czego to wynika ten zły start, to, to złe wejście w mecz?
Czy bez zaangażowania to nie wiem, nie powiedziałbym.
Z mniejszym. O!
<laughs> Nie, nie powiedziałbym tak. Lublin naprawdę zaczął bardzo dobrze, trafił naprawdę ciężkie rzuty i po prostu jak się, jak się coś robi i egzekwuje, a mimo to przeciwnik trafia, no to gra się dalej i w tym meczu to jakby pokazało, że w pierwszej połowie byli bardzo skuteczni, w drugiej połowie już tych rzutów z ręką nie trafili i udało nam się wygrać, dlatego nie, nie sądzę, że wychodzimy z mniejszym zaangażowaniem, po prostu um, czapki z głów, Lublin zagrał naprawdę bardzo dobrą pierwszą połowę.
Grzegorz Szybieniecki. Andrzej, no to był bardzo fizyczny mecz, kolejny. Jesteś bardzo mocno naciskany, głównie tutaj Michał Krasuski. Powiedz tak indywidualnie siebie, czy nie masz go już dosyć po prostu takich fizycznych meczów, czy, czy trochę już jesteście tym wszystkim zmęczeni i czy się już przyzwyczaiłeś do tego nacisku?
E, akurat z Michałem już no, często jeszcze miałem okazję rywalizować na treningach w Bydgoszczy, więc e, mogę powiedzieć, że troszeczkę się przyzwyczaiłem. E, no, on robi naprawdę dobrą e, robotę, wkłada całe serducho, mi też nie jest łatwo, dlatego, ale takie są finały, nie, nie, nie może być łatwo, więc um, niech wygra, niech wygra lepszy w, w meczu numer siedem.
Proszę bardzo.
Paweł <clears throat> Kawczyński, Legionisci kropka com. Andrzej, dla Ciebie mam pytanie takie. Zazwyczaj gracie troszkę więcej minut niż, niż Start, tak mniej więcej sześć siedem minut niż, niż ich szóstka, siódemka. Dla was jest to w ogóle odczuwalne w tej, w tej, w tej serii, że mimo wszystko macie troszkę więcej tych minut w nogach? Jak, jak wy to czujecie jako, jako zespół?
Nie będę tutaj siedział i mówił, że nie czujemy tego. Oczywiście zmęczenie jest, aczkolwiek ta praca, którą zrobiliśmy wcześniej, też trener Hejko wspominał te słynne counts, więc to jakby w tym momencie teraz jakby daje nam to, co chcieliśmy zyskać, tą taką dodatkową energię i że może nie męczymy się tak szybko, więc no mam nadzieję, że w meczu numer siedem też tak, też tak będzie.
Dzięki bardzo. Nie widzę więcej pytań, Andrzej. Dziękuję bardzo za czas. Możesz wrócić do drużyny. A teraz krótki komentarz poprosimy trener Legii Warszawa, pan Heiko Rannula, coach. Short comment after the game.
Yeah, good evening. Uh, <clears throat> again, uh, respect uh, to Lublin. They almost had a perfect start. But then I want to especially to bring out our, our bench guys. So E J, uh, Radanov and, and, uh, Max also second half. Like they helped us a lot today to get over the hump. And we kept fighting, and, uh, this crowd again maz-, amazing. So, uh, I'm really glad that we did our job for the fans. But now it's seventh game, and, and, uh, we know it's, it's gonna be really tough fight, uh, but we are ready. That's it.
Dziękuję bardzo. Raz jeszcze, raz jeszcze gratulacje dla, dla Lubina, szczególnie dla, za start. Specjalne podziękowanie i uznania dla naszych zawodników z ławki rezerwowych, E J, Aleksa, Radanow czy Maksymilian Wilczek pokazali, pokazali swoje w drugiej połowie i pozwolili nam tutaj wrócić do gry. Walczyliśmy, dziękuję również bardzo całej, całej publice, wszystkim kibicom za, za atmosferę. Zrobiliśmy również z wami naszą robotę. Teraz mecz siódmy i czekamy już na kolejne spotkanie. Any questions to coach?
Okay, coach, uh, so it was a little bit harder to prepare this team after game five, uh, more in, in tactical way or rather, uh, mental, because, you know, in Lublin it was like it was, so today it was, what was more important, mental or other tactical things?
Uh, absolutely. Right now it's mental and physical only. Tactical things are really simple changes, like, like today, this little matchup change, but overall this is mental, and, uh, especially with our team. So our biggest, uh, challenge is, you know, to stay, stay mentally strong and get over those tough moments. And today we did it. Uh, but yeah, right now everybody's tired. The season has been really long. And, uh, physically you can see that our, our, uh, guards are playing like crazy minutes, and they are they are hanging on somehow. So, uh, we, we need to do all we can to, to get them back, uh, for the last game.
Okay, and I had to ask about Mate Vucic. Uh, he had a kind of a ban for shooting because he first, uh, shoot, uh, after twenty minutes, some, something like that. So it was kind of a tactical situation that, hey, Mate, please don't shoot, uh, in the paint because, uh, there are Ousmane Dramé or, uh, Tyran or something like that. So,
No, no, I think Mate that, uh, was really good today. Uh, he was a little bit sick the last couple games, and you could see the energy was different. Uh, today he was back, dominating, rebounding, and uh, second half he gave us crucial baskets also. But overall, Mate is a team player. He, he takes the shots when, uh, when he has good looks, but he's always making the right decisions. So, so this is not, not a problem with him. I don't have to tell him not to shoot or shoot. It's more about even being more aggressive, especially if they play with smaller lineups. But overall, Mate, really good game today.
okay, last question. Uh, Keifer Sykes, because he played only about five minutes in first quarter, so it means that, uh, he has still a problem with his health, yeah?
Problem.
Muscle issues are always tough, you know. Of course, we understand this is end of the season and uh, we will have to take a risk, but uh, hopefully it didn't went uh, worse and he can help us help us uh, the last game.
Grzegorz Szymiński, coach, just simple, what's the plan for the next two days, like for tomorrow and for the preparation before the game six? Is only mental, is only a talking with the players, some tactical stuff, or, or it doesn't matter at all, it's only about recovery?
Definitely, there will be some, some uh, let's say, analysis of, of the game. So coaches, we will do our job and analyze uh, today's game also. There's small things we can definitely still still change, but for players, definitely we'll, we will not uh, do a basketball practice. Uh, it will be recovery, stretching, uh, massage and stuff like that, and uh, some, some video work, uh, and game day morning uh, shooting.
Łukasz Ceglicki, coach, have you ever had a chance to play or coach Game seven in your career?
I think not, no. I have played in Game seven as a player, but as a coach, no.
And what was the, the time that when you played? And any memories about that game? When you
No, yeah, it was also uh, full gym, like really good atmosphere, but st- then I was still a young guy, so I, I think I couldn't really, you know, uh, take it in like, like I, I will today for sure, or, or, or the next game. So uh, this is amazing, this series. And for me, it's first time also that the season goes into middle of June. So, so I, I, I understand players also that this is really, really tough mentally and physically, but we, we have to, we have to get it. We, we are, we are worth it, and we are, we deserve it, because this season we have basically playoffs for us started already two months ago. Basically, we were fighting for playoff position. So, uh, I really want this for guys.
Olga Przybyłowicz, Polish Press Agency. Are you satisfied today with this ba- balance between two-point shots and three-point shots? Because last you tell us that there is not enough good for your team.
Yeah, this is, there is two things. First of all, uh, this is way, the way Lublin plays. So they play really deep, uh, pick and roll defense. So they basically take away easy opportunities to the basket. And then first half still we had, I think, three shots from the paint. This is definitely not enough. But second half we were better, and, uh, and I think we got enough layups and, uh, and free throws also. So. So of course they, they are human too. They will get tired. They will give us also transition opportunities. But this, this Lublin team is tough. They, they know what they are doing, and, and I think, uh, this key for, for last game is not, is not even two point shots or three point shots. It's more, uh, heart and, uh, and, uh, will basically.
More questions on coach. Thank you.
Thank you.